Czy Polska stanie się Palestyną Europy? O tym w najnowszej książce Krzysztofa Balińskiego. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Mam dla Państwa śmieszną, ale bardzo złą wiadomość, bo właśnie siedzę sobie tutaj nad listą lektur, jakie będą zakazane, albo jeśli nie zakazane, to usunięte z lektur obowiązkowych w polskim systemie oświaty. Tak zdecydowała pani Barbara Nowacka, minister albo ministra. I patrzcie Państwo, wymieniam tu w kolejności już te zakazane, niechciane lektury. Biblijna przypowieść o siewcach. O siewcy. Dlaczego? Cóż ona przeszkadza z lewakom? No, pewnie to, że tam jest napisane, że kto sieje, to zbiera potem. Więc nie ma napisane w Biblii, żeby siedzieć i brać zasiłek. Wręcz odwrotnie, Biblia popiera pracowitość jako ważną i pozytywną cechę ludzką, a nie popiera brania zasiłków. No więc dlatego. Powrót taty Adama Mickiewicza. Dlaczego to wykreślono? Wydaje mi się, że to ze względu na słowo tata, bo to jest, ono świadczy o jakimś tam yy, pewnie męskiej dominacji, więc jest niezgodne z pomysłem parytetu płci. Za to gdyby była książka Powrót mamy, to pewnie by nie została wykreślona. Katarynka Bolesława Prusa. Co ta biedna Katarynka przeszkadza? Tu nie mam pojęcia już, co tak, o co takiego może chodzić pani minister Nowackiej. Pieśni patriotyczne mają zniknąć z kanonu obowiązkowych lektur. No tak, no to jasne, wiadomo dlaczego. Żeby, żeby młodzież oduczać patriotyzmu. Wybrany wiersze Zbigniewa Herberta, Czesława Miłosza, Tadeusza Różewicza. No, Herbert, wyjątkowy antykomunista, człowiek, który się nie zeszmacił nigdy żadną kolaboracją z reżimem. Czesław Miłosz, poeta niezły, trochę się zeszmacił. Tadeusz Różewicz też nie, ale dlaczego? Dlaczego yy, oni chcą te wiersze wyrzucić? No, wydaje mi się, że dlatego, że Zbigniew Herbert się pod koniec swojego życia bardzo źle wypowiadał o guru polskiej lewicy, czyli o Adamie Michniku. Nazywał go oszustem, manipulatorem, człowiekiem złej woli i tak dalej. Syzyfowe prace Stefana Żeromskiego. O, to rozumiem dlaczego. Bo syzyfowe prace, czyli prace bez sensu, kojarzą się z socjalizmem. Na przykład w Polsce dużo ludzi pracuje syzyfowo, bo władza im odbiera efekty ich pracy, pensje i tak dalej, ozusowuje ich także.
Także fatalnie i pewnie boi się pani Nowacka, że jakby ktoś zaczął czytać ze zrozumieniem syzyfowe pracy, chociaż tam przecież chodzi o co innego, to doszedłby do wniosku, że jego praca jest syzyfowa, bo okrada go ustrój. Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. No, Quo Vadis, powieść z czasów, z czasów rzymskich o prześladowaniu chrześcijan i miłości y, pięknej Ligii i, i Marka. Co tutaj może przeszkadzać pani Nowackiej? Nie wiem, może to, że są tam brutalne sceny, bo się morduje chrześcijan, ale wydaje mi się, że bardziej to, że ta, ten wątek miłosny, który w Quo Vadis opisuje Henryk Sienkiewicz, to on jest niepoprawny politycznie, bo jest wątek między mężczyzną a kobietą. W dodatku tam jeszcze jest scena, jak, jak Ligia jest przywiązana do byka, także może chodzi o męczenie zwierząt, więc dodatkowy, dodatkowy powód. Żona modna Ignacego Krasickiego, no to już sam tytuł wyklucza możliwość, żeby taką, taką, żeby uczynić to lekturą dla uczniów. Żona modna, no to przecież jak jest żona modna, to musi być i żona niemodna, czyli na pewno się to pani Nowackiej kojarzy z uprzedmiotawianiem kobiet. Śmierć pułkownika Adama Mickiewicza. Co tu przeszkadza? Tu moim zdaniem, moim zdaniem to może być to, że ten pułkownik opisywany tutaj przez Adama Mickiewicza ma takie męskie cechy, czyli, czyli może uczniów demoralizować zdaniem pani Nowackiej, bo umacniać stereotypy podziału ról na męskie i żeńskie. Reduty Ordona. To już jest zagadka, bo Reduta Ordona to jest piękny wiersz mówiący o tym, jak pułkownik, porucznik, przepraszam, Ordon wysadza redutę szturmowaną przez żołnierzy rosyjskich podczas, podczas powstania listopadowego. No, historia trochę zmyślona, bo faktyczny Ordon przeżył powstanie, Julian Konstanty Ordon, i zmarł chyba czterdzieści parę lat później jako staruszek. Natomiast, natomiast w czasie wojny na Ukrainie wyrzucać, wyrzucać z lektur, prawda, Redutę Ordona, która mówi o bohaterskim oporze przed, przed armią rosyjską, hu, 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 no to tu chyba się kontrwywiad panią Nowacką powinien zająć. Gazeta Polska powinna napisać, że to jakieś ukryte działania rosyjskiej agentury tutaj działają w Ministerstwie Edukacji. Całości pana Tadeusza Mickiewicza. No to też mnie szokuje, bo nie bardzo wiem dlaczego. No może ze względu na niepoprawność polityczną, bo jest tam wątek miłości między Tadeuszem a Zosią, a nie ma wątku miłości między Tadeuszem a Horacym. Może ze względu na, na opisy piękna przyrody, piękna kresów. No, zachodzę w głowę, cóż takiego przeszkadza pani Nowackiej w panu Tadeuszu. Zachodzę w głowę i, i nie znajduję. Wybrane utwory Jana Lechonia, Jarosława Marka Rymkiewicza, Mariana Hemara oraz Cypriana Kamila Norwida. Pamiętaj, późny wnuku, ideał sięgnął bruku, można byłoby powiedzieć słowami Norwida.
O systemie edukacji pani Jarugi Nowackiej. Pamiętniki Jana Chryzostoma Paska też mają być, też mają być, proszę Państwa, zakazane. Co tu jeszcze mamy z ksiąg zakazanych? Biblijna pieśń nad pieśniami. No, nie wiadomo, co tu może przeszkadzać. Może, może yy, odwołanie do Boga? Nie wiadomo, co pani Nowackiej przeszkadza. Legenda o świętym Aleksym. Ho, ho, dawna już. Nie wiem, co tutaj też przeszkadza. Nawet ja, dziennikarz śledczy, nie mogę tego, tego dociec. Następne, co zostaje wykreślone. Uwaga, trzymajcie się Państwo teraz za brzuchy. Romeo i Julia Shakespeare'a. No, cóż takiego się stało, że pani Nowacka uważa tą lekturę za niewłaściwą? No pewnie to samo co zawsze, że jest wątek miłosny między Romeo i Julią, że, czyli między kobietą a mężczyzną, czyli bardzo niepoprawny politycznie, że jest tutaj opis konfliktu między rodem Capuletich i Montekich i ta miłość te rody jednoczy zwaśnione, więc, więc może tutaj odbiorca, dziecko w szkole sobie może pomyśleć, a no miłość potrafi doprowadzić do pojednania rodów, więc skoro do pojednania rodów bogatych we Włoszech, to może tym bardziej do pojednania Polaków. No to na pewno pani, pani Nowackiej się nie podoba. Psalmy Jana Kochanowskiego. Kochanowski. Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, których nie masz miary? Więc przeszkadzają tutaj pani Nowackiej odwołania do Boga, czyli te wątki religijne. Hymn do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego. No tak, to jest jasne. Ojczyzny nie wolno kochać, bo trzeba być kosmopolitą. Patriotyzm dzisiejszy to jest przecież duma z Unii Europejskiej i ochocze płacenie podatków. Taka jest lewicowa definicja patriotyzmu. Konrada Wallenroda Mickiewicza. <laughs> Też, też wykreślona, co ciekawe. Nie wiem dlaczego. Co ten Konrad Wallenrod może, może przeszkadzać. To jest zagadka. Rozdziobią nas kruki i wrony Żeromskiego, no, opowieść z czasów Powstania Styczniowego. Też dziwna historia, bo zwróćcie Państwo uwagę, że pani, pani Nowacka wyrzuca te lektury w czasach, kiedy toczy się wojna na Ukrainie, czyli można powiedzieć, że to jest proputinowska robota. Wiersze Iłłakowiczówny, Gajcego, Miłosza, Droga donikąd Józefa Mackiewicza. O, a Droga donikąd to jest piękna książka. Ona opisuje między innymi rzeczywistość Kresów pod sowieckim panowaniem w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Bardzo wartościowa książka. No i dlatego, że wartościowa, to pani Nowacka chce ją pewnie wyrzucić. Raport o stanie wojennym Marka Nowakowskiego. Pewnie dlatego, że Marek Nowakowski się kojarzył z pisowską stroną dyskursu politycznego. Jestem tylko ciekaw, co, jakie lektury Barbara Nowacka zaproponuje w zamian. Będę się temu przyglądał, bo domyślam się, że one będą dopasowywane według klucza politycznej poprawności. Także z polskich szkół w dwudziestym pierwszym wieku znika Sienkiewicz, znika Żeromski, znika, znika Mackiewicz, znika Krasicki, także Prus, także cała plejada Norwid naszej literatury. Ja, proszę Państwa, się z tego śmieję oczywiście i pewnie sobie myślę, że gdyby zmieniono tytuł i że na przykład byłoby nie Romeo i Julia, tylko Romeo i Juliusz i to byłaby jakaś taka tęczowa książka, to na pewno pani Iza, Barbarze Nowackiej by przypadła do gustu. Ale jeśli mielibyśmy na ten temat rozmawiać na poważnie, to zwróćcie Państwo uwagę, kto decyduje o tym, jakie książki mają czytać dzieci w szkołach. Czy decydują rodzice? Nie. Rodziców nikt o zdanie nie pyta. Czy decydują same dzieci? <laughs> Nie, dzieci nikt o zdanie nie pyta. Czy decydują poloniści? Nie, bo nikt polonistów o zdanie nie pyta. Więc kto decyduje? Decyduje o tym urzędnik Ministerstwa Edukacji Narodowej, kierując się polityczną poprawnością. I ja wracam do tego, o czym kiedyś Państwu mówiłem, bo Państwo pewnie się pukacie po głowach i ręce Wam opadają i mówicie, że to jest polityka otumaniania naszych dzieci. To jest wszystko prawda, ale dlaczego się chce w ogóle otumanić nasze dzieci? No po to, żeby, żeby wychować nowe pokolenie, czy nowe pokolenia tumanów, durni, idiotów, niewykształconych, żeby dostarczać tanich robotników do fabryk niemieckich. To jest pierwszy powód. Ale co jest jeszcze drugi? No, drugi jest taki, że, że jeśli się wychowa pokolenia oderwane od własnej kultury, to łatwiej będzie nimi manipulować. Ich tożsamość narodowa polska będzie dużo słabsza, jeżeli w ogóle przeżyje tożsamość narodowa polska. Rządy pani Nowackiej w, w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ja jestem antykomunistą, ale przecież powiem coś, co może Państwa zszokuje, ale za komuny naprawdę poziom edukacji był dużo lepszy. Ba, zaborcy nawet tak nie mieszali w sercach Polaków w dziewiętnastym wieku, jak robi to pani, pani Nowacka. Nie prowadzili takiej demoralizacji. Coś strasznego. Natomiast tutaj Państwo możecie sobie myśleć tak, że a to trzeba byłoby zmienić ministra edukacji narodowej na patriotę, żeby te książki były inne. Otóż nie. Trzeba zlikwidować Ministerstwo Edukacji Narodowej, zlikwidować wszystkie te kuratoria niepotrzebne zupełnie do niczego i wprowadzić bon edukacyjny, żeby każdy dziecko, każdy, na każde dziecko rodzice dostawali taki, taką karteczkę, taki bon i zanieśli ten bon do tej szkoły prywatnej, w której chcieliby, żeby uczyło się jego dziecko. Wszystkie szkoły należy sprywatyzować i poddać weryfikacji rynkowej. I to by spowodowało, że pieniądze poszłyby za uczniem, i, a rodzic dawałby bon do tej szkoły, w której chciałby, żeby jego dziecko się uczyło. I to by spowodowało natychmiastową konkurencję między szkołami, no bo jeżeli ja, przedsiębiorca, zostałbym właścicielem szkoły, To chciałbym, żeby tam jak najwięcej rodziców przynosiło bony, prawda? Ale wiedziałbym, że za rogiem jest drugi, który też kupił szkołę i on mnie przebije swoją ofertą, jak ja się nie, nie postaram, więc ja natychmiast zadbałbym o bezpieczeństwo w szkole, prawda? Żadne narkotyki, żadne, żadne jakieś tam sodomickie wizyty, nic takiego, won, w ogóle ta szkoła jest dla tych wszystkich ludzi zamknięta ze względu na bezpieczeństwo dzieci, prawda? Potem zatrudniłbym dobrych nauczycieli, którzy by powiedzieli, ale jak ja mam u pana pracować, to pan musi mi dobrze płacić. No więc, żeby mi dobrze płacić, musiałbym mieć dużo pieniędzy, a żeby mieć dużo pieniędzy, musiałbym mieć dużo bonów od tych rodziców, więc oferta mojej szkoły musiałaby być konkurencyjna. I wtedy ja bym sobie wziął jednego, drugiego, trzeciego polonistę, który by wymyślił listę lektur, prawda? Byłbym otwarty na, na sugestie rodziców, pomijając to, że w takiej szkole prywatnej dzieci mogłyby się rozwijać, no bo gdybym ja zauważył, że wśród uczniów uczących się w mojej szkole jest na przykład dużo takich, którzy się interesują lotnictwem, no to bym podpisał jakąś umowę z aeroklubem, żeby raz w tygodniu pilot przychodził na dodatkowe zajęcia z lotnictwa, prawda? I tak dalej. Więc jedynym sposobem na rozwiązanie wszystkich problemów polskiej edukacji to jest prywatyzacja. Prywatyzacja szkół i wprowadzenie bonu oświatowego. Bonu po to, żeby dzieci z biednych rodzin też mogły się uczyć na koszt podatnika. No wystarczy te pieniądze, które są w budżecie zapisane na edukację, podzielić na ilość uczniów, dać bon na taką sumę, która wychodzi i całą tą urzędniczą gangrenę po prostu roz, rozpędzić na cztery wiatry. Bo ja Państwu powiem, że to majstrowanie przy lekturach to nie jest ostatni krok pani, pani Nowackiej. No, będą też kolejne i Państwo będziecie się burzyć, Państwo będziecie protestować, nikt Państwa nie będzie słuchał. A w tym systemie, o którym ja mówię, czyli o zmianie systemu w ogóle edukacji, a nie ministra, to Państwo jako, jako rodzice bylibyście, bylibyście filarem, fundamentem systemu edukacji narodowej. Ale jest jeszcze jeden aspekt. Otóż za tym systemem, który ja mówię, który Konfederacja postuluje, o którym wielokrotnie mówili Korwin-Mikke i Michalkiewicz i chyba nawet jeszcze świętej pamięci Mirosław Dzielski, to paradoks tej sytuacji polega na tym, że ten system powinni chcieć wprowadzać przede wszystkim nie prawicowcy, nie konserwatywni liberałowie, tylko komuniści. To pani Nowacka powinna być zwolennikiem tego systemu bonów. A dlaczego? Bo komuniści, oni mówili o wyzysku, prawda, ludzi pracy, o złych kapitalistach. No to patrzcie Państwo, co się dzieje w takiej sytuacji. Ja kupuję szkołę, prawda, ja, wredny kapitalista, który jeszcze kredyt musiałby wziąć na taką szkołę, ja muszę biegać na zadnich łapach za tą matką spracowaną, za tym ojcem, człowiekiem pracy i mówić, dajcie mi wasz bon, żebym ja miał pieniądze, prawda? Kapitalistyczny wyzyskiwacz biega za człowiekiem pracy, no marzenie lewicy, a lewica robi coś dokładnie odwrotnego. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Nie lubię mówić o, o systemie edukacji, bo mówię tam ostatnio o rzeczach strasznych, które się dzieją, więc, więc pozostaje nam mimo wszystko czekać na jakieś pozytywne zmiany. Zachęcam Państwa jak zwykle do lektury książki Fundusz Zbrodni, która się bardzo dobrze sprzedaje. Przypominam też Państwu, że działa moja specjalna grupa detektywów, byłych policjantów, analityków, prawników, która pomaga Państwu rozwiązywać Wasze problemy. Dane kontaktowe macie w opisie filmu. Jak zwykle bardzo Państwa proszę o udostępnianie moich wideo felietonów, o komentowanie, o lajkowanie, o łapki w górę. To wszystko ze względu na zasięgi na YouTubie. A tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, tych zachęcam serdecznie do wspierania mnie finansowego. W opisie filmu znajdziecie Państwo numer mojego rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie mnie Państwo wspierać. Dziękuję bardzo, do widzenia.